Cześć, tu Martyna. Witam Was w serii filmów pokazujących, jak łączyć bieliznę boudoir z ubraniami odkrywającymi dekolt i plecy. Po więcej ujęć zapraszam Was na boudoir kropka com. Dajcie nam znać w komentarzach pod filmem, jaką bieliznę z naszej kolekcji chcecie zobaczyć w akcji. Czekamy na Wasze sugestie i zapraszamy do subskrypcji naszego kanału na YouTubie. Do zobaczenia w kolejnym filmie z serii Co pod spód.